Dzisiaj poćwiczymy jedną z moich ulubionych akcji w kumite, czyli technikę Kizami Zuki w timingu sen no sen.
Zu Fläche 1 Team Germany von Deutschland. Peter Reihe.
Pierwsze ćwiczenie, które będziemy wykonywać, to jest poruszanie w pozycji Zenkutsu Dachi. Stajemy w pozycji lewym Zenkutsu Dachi, ustawiamy kametę, ręka gyaku celuje w stronę przeciwnika. Przednia ręka pokrywa linię centralną. Staramy się wszystko trzymać w środku, nie garbiąc pleców, ani nie robiąc ich przeprostów. I pierwsze ćwiczenie to jest wysuwanie nogi razem z ręką w przód, a następnie hop, dosuwanie tylnej nogi do przedniej. Hop. Drugie ćwiczenie to umiejętność połączenia w timingu trafienia Kizami Zuki z dostawieniem nogi zakrocznej. W tym celu stajemy znowu w kametę Zenkutsu Dachi, wysuwamy przednią nogę z przednią ręką razem i wykonujemy Kizami Zuki tak, żeby moment trafienia zgrywał się z dostawieniem nogi wykrocznej. W ten sposób. Na razie to jest robione powoli, nie dociągamy pełnego hikite, robimy skrócone na brzuchu i takie ćwiczenia wykonać kilka, żeby to dopracować. Na koniec ostatnie ćwiczenie. Razem z trafieniem Kizami Zuki będziemy trenować Mawashi Ashi, czyli zejście z linii uderzenia. W tym celu razem z dosunięciem przednia noga cały czas pracuje tak samo, przednia ręka podobnie. Jednakże nasza noga zakroczna nie pójdzie w linii prostej do przodu, tylko delikatnie się obróci razem z rotacją biodra. Ręka Kizami dalej trafia w momencie postawienia pięty nogi zakrocznej na podłogę, ale tym razem, tak jak mówiłem, będziemy rotować nasze ciało i wykonywać obrót, czyli wysuwamy, wysuwamy i Kizami Zuki z obrotem. Wysuwamy. Jeżeli stanę nad linią, to wyraźnie widać, że moja linia centralna schodzi z linii techniki, dzięki czemu nie narażam się na kontratak przeciwnika.